Witam Was. Tak na szybko, tylko z soboty jeszcze posprzątaliśmy, wszystko porobiliśmy, drzwiczki zamontowane. Tak tyle, o ile się po, po, pozamiatało, tu poogarniało. No i już delikatnie się hajcuje w kominie. Wszystko jest jak trzeba. No, także to tylko tyle chciałem Wam pokazać. Tutaj jeszcze w tym miejscu takie haki, te do łączenia krokiew murłata miałem w domu. To wczoraj jeszcze jak przed murowaniem zapomniałem Wam powiedzieć, że przykręciłem sobie, żeby po prostu, żeby on na boki mi nie chodził podczas murowania. Teraz czy on jest potrzebny tak naprawdę, to nie wiem. Wujek mówi, żeby zostawić. No i tam wszystko poogarniane, podokręcałem tam tylko te łaty, żeby to pospinać razem. I, i temat jest zakończony. Także tyle. W sumie dorzucę ten kawałeczek do jutrzejszego filmu, bo chyba jutro będę atakował izolację w garażu. No, to w sumie tyle. Robota zakończona. Dzisiaj tematem dnia będzie kontynuacja izolacji. Jest wolny dzień w sumie, dziewczyny pojechały, ja nie mam co robić, więc nie będę przecież siedział w domu na tyłku, tylko trzeba się brać do roboty. Także plan jest na taki, żeby dzisiaj ten sufit oblecieć. Czy to mi się uda? Nie wiem do końca. Na razie na początek wezmę się tu za uzupełnienie sobie tych tutaj e, takich wąskich pasków. Coś tam podocinam, poupycham, no i później dalej będę sobie przesuwał rusztowanie. Nie wiem, na ile mi się uda tu przesunąć, jak będę miał tu z dojściem, ale coś wykombinuję. Rusztowanie wczoraj wróciło dwójka, więc mam na czym stanąć, blaty rzucone. A, drabinę tylko jeszcze muszę przynieść. No i co, zabieram się za robotę. Zobaczymy, jak to yy, dzisiaj mi poleci. Ale mam nadzieję, że sprawnie i że przynajmniej właśnie tą całą sekcję sufitową uzupełnię, no i zostanie mi tam tylko od szczytu. No ale tam nie mam łat, więc tutaj nic nie zrobimy na razie. Chyba że później, nie wiem, do Sylwka może bym się odezwał odnośnie tamtych łat, które mam, może by mi ze trzy odstąpił, bo ja chyba nie mam, wydaje mi się, na tyle, żeby, żeby tam pomocować. No zobaczymy, jak to wszystko pójdzie, ale plan jest taki, żeby coś dzisiaj zrobić. Też nie będę siedział nie wiadomo ile, bo wiadomo, niedziela. Trochę można będzie sobie odpocząć po południu, w sumie nie wiem od czego, ale, <laughs> ale no w sensie poleniuchować, może tak. No, to co? Puszczam sobie jakąś muzę i lecę z tym powoli do przodu. Zobaczymy, jak to poleci dzisiaj. Ja sobie powoli lecę z tematem. Z rusztowania dużo, dużo wygodniej. To muszę przyznać. No i mam tu zrobione już dwa paski całe, no i teraz lecę następny. I tak po kolei, po kolei aż do końca. Zobaczę, jak z czasem wyjdzie. Eee... Czy ja mam, gdzie ja mam nożyk? Tu mam metrówki mi gdzieś wcięło. Gdzie ja ją dałem? A tu jest. Zobaczymy, jak to pójdzie. Yy, z czasem, jak dojadę tu do końca, a będzie jeszcze w miarę przyzwoita pora, a dziewczyn jeszcze nie będzie, to może do Sylwka uderzę, spytam się o te łaty. A jak dziewczyny przyjadą, to raczej odpuszczę chyba, więc tak to będzie wyglądało. Yy, wełny powinno mi wystarczyć, jeszcze powinno zostać chyba nawet. Zobaczymy, jak to będzie. siedemdziesiąt trzy tutaj będzie.
No, ze stołem będę musiał się przesunąć, ale to może jeszcze nie teraz. Przy następnej sekcji. No i tak sobie lecę, słuchajcie. Jak też sytuacja wygląda dalej z bramą i furtką, bo jak widać tutaj to stoi, a wciąż nie jest zamontowane. No i w przyszłym tygodniu, słuchajcie, przed świętami chyba w ogóle to nie będzie chyba zamontowane, bo jadę w poniedziałek, czyli jutro, do, do chłopaków. Tam coś podziałać, jakieś esy chyba będę kręcił na sufitach betonowych, tam góra jest, znaczy na, na parterze tam w tym restauracyjnym rejonie. Chłopaki już tam flizelinę chyba w jednym apartamencie pokleili. Zagruntowane to chyba jest też na raz farbą podkładową. No i drugi chyba jest do zrobienia, ale to na razie zostaje. Chyba restauracja będzie szła na pierwszy rzut. No i ja tam coś będę działał w tym tygodniu. We wtorek będę, co prawda, ale nie wiem, czy wygospodaruję trochę czasu, żeby coś podziałać tutaj, bo też mam trochę spraw do załatwienia. Więc raczej nie, nie zdążę już ogarnąć tematu. Yy, czekajcie, tam mam gwoździe? Nie mam gwoździ ponabijanych. Raczej nie zdążę ogarnąć tematu bramy i furtki do świąt. No i do końca roku też ciężko powiedzieć, bo wiecie, jak to świę- między świętami też nie wiadomo, jaka będzie pogoda, a one też tak jakoś wypadają, że czekajcie, jak to będzie? Wigilia we wtorek, środa czwartek, to piątek ewentualnie, sobota, no może. Ale nie mam tych kątowników, w razie czego, żeby do bramy dokręcić, ale może za furtkę się wezmę, no zobaczymy, ale też gwarancji nie ma, bo to okres świąteczny yy, między świątami a Sylwestrem rządzi się swoimi prawami, więc prawdopodobnie będzie wolny odpoczynek. Yy, I co? No i będziemy mieli koniec roku, słuchajcie. Jakie plany na przyszły? Co ja tam myślę na ten przyszły? Yy, no wydaje mi się, że będę trochę tam z chłopakami działał. Jeszcze tak yy, trochę tu, trochę tu, żeby tu podokańczać ten garaż, żeby mieć już to gotowe. Tak jakbym chciał. Yy, tam na zewnątrz tą yy, furtkę, bramę, żeby też ogarnąć, yy, tą automatykę może też do nich od razu, jak się uda i... No i trochę tam będę w tym Świnoujściu działał z chłopakami. W międzyczasie też muszę iść do pośredniaka. Ten cały biznesplan sobie jakiś tam napisać. Nie wiem dokładnie, jak to wygląda, też będę musiał się dowiedzieć, jak, jak to wygląda odnośnie tego biznesplanu, czy, czy trzeba stricte jakąś obrać jakiś kierunek, że przykładowo tylko i wyłącznie gładzie i pod to zakładamy działalność, żeby skorzystać z tego dofinansowania. Czy mogę na przykład taką ogólną budowlankę w sensie wykończenia I każda dziedzina tych wykończeń, czyli na przykład, nie wiem, zabudowę G K, glazurnictwo, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze, to P K D chyba tam trzeba jakieś wpisać, nie wiem, czy można tych kodów nawpisywać, czy musi być właśnie taki jeden, że robisz pan tylko gładzie i na tą bierz dofinansowanie, a jak chcesz coś innego, to nie wiem, to nie bierz, albo nie dostaniesz. Więc tu będę musiał się jeszcze dowiedzieć, bo jeśli by się okazało, że mogę po prostu działalność na zasadzie wykończeń sobie otworzyć, no to na coś trzeba by było wydać to dofinansowanie, jeśli bym je dostał. I tak myślałem, myślałem, może jakiś iść uderzyć też w stronę nie wykończeń, a iść w stronę koparek, ale nie mam kwitów polskich porobionych. Angielskie mi się nie, yy, nie, na koparki oczywiście. Angielskie mi nie podejdą tutaj i zresztą kończą się w dwa tysiące dwudziestym czwartym, więc tutaj to odpada. Yy, a nie zdążę już nawet zrobić, no bo to w styczniu trzeba atakować to dofinansowanie. No bo myślałem, może jakąś łyżkę tą taką do mini koparki sobie wziąć, yy, yy, jak to się nazywa? Yy, łyżkę jaką? No tą wychylną, nie? Na, na siłownikach, żeby można było łatwiej sobie tam skarpować równo i takie pierdoły, bo tam wyjście jest w moim mini na to. I na przykład, nie wiem, dużą zagęszczarę jakąś do tego, duży jakiś młot, że nie wiem, bym na przykład wpisał, że będę robił kostkę brukową albo coś, nie? Po prostu, a później do tych kodów P K D na przykład bym podopisywał sobie jakieś tam inne, no bo nie ukrywam, że chciałbym w każdej dziedzinie budowlanki móc fakturę wystawić, a nie, a nie tylko yy, no w, w jednej, nie? No i tak myślałem, myślałem i raczej to, to, to nie, nie pójdzie, więc raczej bym yy, tu skłaniał się ku, ku wykończeniom i myślałem, na co ewentualnie wydać to, no bo jakiś tam sprzęt mam, nie nawet jakiś, tylko pff, tak naprawdę wszystko prawie mam, ale są też rzeczy, których nie mam, a mógłbym mieć, choć niekoniecznie będę z nich korzystał, nie wiem tak naprawdę, ale jak trzeba na coś to wydać, to trzeba. Jak się ukaże, że nie będę czegoś używał po dwóch, trzech latach, to zawsze mogę to przecież sprzedać i, i tyle. No i tak myślałem, na co by to wydać. Słuchajcie, i chyba jakbym uderzył w wykończenia typowo, no to wiadomo, tam zabudowy G K jakieś, yy, yy, nie wiem, yy, malowanie, szpachlowanie, to bym chciał, po co ja gwoździe biorę, co ja robię? Malowanie, szpachlowanie, no może glazurnictwo czy coś, no to jakbym takie coś mógł wrzucić jako w jedną całość tej działalności, no to myślałem o tym, żeby wziąć agregat szpachlarsko-malarski yy, sobie wrzucić, to będzie już duża część tych pieniędzy z dofinansowania by poszła na to, ponieważ mamy tutaj, mówimy tu o dużym koszcie. W przypadku Graco to w ogóle chyba nawet bym nie korzystał z tego, no bo dwadzieścia sześć koła trzeba było wydać na taki Agregat, który jest, nasadzamy na wiaderko po prostu, czy, czy gładzi, czy też farby. Nastawiamy na wiaderko, no i on sobie, i sobie lecimy. No ale to jest około dwudziestu sześciu tysięcy, jak tak patrzałem, więc no delikatnie przydużo. Ale znalazłem też z Wagnera taki za szesnaście. Myślę, że też dobra firma i tutaj raczej yy, też to by się sprawdzało. No a dużą część tego dofinansowania by wydał, no bo bez sensu, żebym powielał, yy, jak to się mówi, żebym powielał sprzęty, które już mam tak naprawdę. No wiadomo, no nowy by był nowy, ale po co? Jeśli stary działa, no to nie ma sensu brać nowego. Czy tam, nie wiem, brać nowego, a sprzedawać ten mój jako używany, bo to i tak się pieniędzy nigdy dobry za to nie weźmie, a, a po prostu szkoda mi się wydaje, więc lepiej wziąć coś, czego nie mam. I, no i tak myślałem właśnie o tym agregacie. Koło szesnastu tysięcy kosztuje taki Wagnera. I co dalej następnie? Na pewno bym sobie wziął termowizję i tam chyba trzeba też w tym dofinansowaniu tak wytyczyć, do czego dany sprzęt będzie używany. No to wiadomo, termowizja przydaje się do, do, do na przykład właśnie do, do remontów poddaszy, czy jakichś takich pierdół, żeby zauważyć punkty, gdzie te, na przykład ta izolacja nam ucieka. Więc tu pewnie ze dwa tysiące albo i ze trzy pewnie za taką dobrą termowizję trzeba by było zapłacić. Więc to, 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 to bym wrzucił, dorzucił jeszcze na pewno. O czym jeszcze myślałem? Dobry laser trzysta sześćdziesiąt jakiś, więc pewnie też ze dwa trzy tysiące. No to już tam by nam się zrobiło powiedzmy około tych dwudziestu dwóch, no i ósemka jeszcze by została. I tak myślę, co za tą ósemkę jeszcze mógłbym dobrać. Może wy macie jakieś fajne pomysły, co by mogło mi się przydać. No ale myślę na pewno jeszcze nad, na przykład, jeśli by to wypaliło, że można było też te glazurnictwo pod to podpinać, to na przykład pomyślałbym o pile stołowej do płytek, takiej z Rubiego, na przykład takiej dużej, ona pewnie około pięciu tysięcy też kosztuje. Więc nas, myślę, że w, to, w tym kierunku mógłbym to jakoś wszystko u, e, <laughs> upłynnić, można powiedzieć, te, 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 te dofinansowanie na, na właśnie na takie sprzęty. Jak się okaże za dwa trzy lata, że tego nie używam, że to więcej stoi jak, jak jest używane, no to wiadomo, pójdzie to na sprzedaż i tyle. I tak to też będzie wyglądać, wydaje mi się. Więc to w styczniu mam zamiar ogarniać. Później tam jeszcze myślę, że z chłopakami jakąś współpracę będę tam ogarniał. Ale nie ukrywam też, że, no, że, że, że będę coś chyba chciał też szukać tutaj gdzieś wokół komina, bo <coughs> o kurde, ale zaciągnąłem wełnę. Bo no nie ukrywam, że jeżdżenie tam do Świnoujścia codzienne to jest No taki średni pomysł, a yy, to prawda, to prawda też nie ten, nie robimy tam nie wiadomo do której. czternasta trzydzieści, piętnasta jest, zawijamy się, więc tu na czwartą jestem w domu, ale no tak czy inaczej, lepiej by było coś gdzieś bliżej niż ten. No, a to w międzyczasie, to się na pewno coś trafi. E, coś tam też Sylwek e, chce podziałać. E, jakiś ta, ten taras chcą sobie, sobie zrobić, później wjazd też. E, myślę, że tak w międzyczasie mam też tam dużą robotę, prawdopodobieństwo dużego dachu do złożenia i później do, do złożenia, w sensie do zdjęcia i do później do, do, do przebudowy całej, więc tam coś mogłoby podejść. No zobaczymy, jak to będzie szło, ale na razie początek roku yy, z chłopakami, yy, przeplatanka i tutaj yy, będę też działał sobie. No a później zobaczymy. Później zobaczymy, ale to tak chciałem mniej więcej wam powiedzieć, jak to będzie wyglądało. Oczywiście planuję kamerę mieć ze sobą na tych robotach, na których będę mógł, bo wiadomo, nie wszędzie może będzie można, ale chciałbym to kontynuować i zresztą tak mówiłem. Wy też pisaliście o tym, czy, czy, czy będę kontynuował, więc na pewno bym chciał. No a wiosna, jakoś lato, ale to tak, tak, takie mam plany. No kostka jeszcze mnie czeka tutaj, więc to też jest duża robota i pewnie mi trochę zajmie. Może też w międzyczasie już na przykład bym wystartował sobie i obrzeża już e, wszystkie e, zaczynał montować jakoś też takie jakby wypadły dni wolne czy coś, no bo wiadomo, nie będę miał obłożenia pełnego na początek na pewno. Chociaż no mówię, tam u chłopaków jest ten projekt też do skończenia, to jest koło, chyba koło czerwca chcą tam kończyć. Ambitny plan ogólnie. Eee, no tam też zaczęło też się trochę dziać, tam wentylacja cała już leci, elewacja na zewnątrz też leci, więc no je, jest to możliwe, ale naprawdę musi tam ta robota pójść do przodu z kopyta. No i tam koło czerwca by się kończyła tak czy inaczej. Więc no wtedy może by podpasiło, żeby tą, tą kostkę ruszyć. Po tym no zobaczymy, jak to będzie. W każdym bądź razie tak plany moje wyglądają. Próbuję, znaczy próbuję, działalność zakładam, próbuję dostać to dofinansowanie, a później czas i życie pokaże, jak to wszystko będzie szło. Ale myślę, że na brak y, zajęć nie będę narzekał na pewno. Tak mi się przynajmniej wydaje. Pewien nie jestem, ale wydaje mi się, że, że damy radę. I sobie będziemy działać cały czas do przodu, powoli. Coś tam sobie dziubać. Dobra. To co, ja lecę dalej. Ktoś mi muzykę wyłączył. A bateria padła. Powiem wam, że dźwięk zaczyna fajnie <laughs> tutaj grać, bo przez to, że jest troszkę to wyizolowane już, to no to ten taki yy, dźwięk naprawdę tu jest, tu jest fajny. Zaczyna to wszystko fajnie łupać.
A jako że jestem fanem yy, mocnych brzmień, że tak powiem, to no to fajnie, fajnie ten sprzęcik tu będzie sobie cykał. A zwłaszcza jak zamkniemy całość, nie? Wczoraj też z jednym z kolegów rozmawiałem. Yy, udało mi się załatwić z Adamem, on ostatnio na filmie tam yy, gdzieś się przewinął yy, u wujka. A że Adam działa yy, troszkę sobie też hobbystycznie w, w tych, jak to się nazywa, przy samochodach, mechanika i jakieś tam spawanie, tigi, nie tigi i inne sprawy. To dogadałem się z nim, że na wiosnę też kolejna robota, ale nie wiem, czy nie będę musiał kupić jakiegoś jeden dziewięć T D I-ka na ten czas. Znaczy nie na ten czas ogólnie, żeby czasem na robotę dojechać, bo tak naprawdę Transit, słuchajcie, pali mi jedenaście taka, ostatnio sobie sprawdziłem, ile mi jara i jedenaście litrów mi jara diesla na setkę. No i teraz nie zawsze potrzebujemy ciągać tego busa ze sobą, ale już przejechałem na inny temat, nie, skończy, nie, nie kończąc poprzedniego. Chodzi o to, że Adam powiedział, że pomoże mi w wymianie progów całych w Transicie, czyli można powiedzieć, że Transit musi dostać tam trochę pomocy, bo, no bo Ruda tam zjeżdża już na te progi. Miałem się za to brać w poprzednie wakacje, może do przyszłych się uda to zakończyć. Adam powiedział, że pomoże mi ogarnąć ten temat, więc Transit pojedzie sobie do lekarza. No i ten, i chyba będę musiał kupić jakiegoś jeden dziewięć T D I-ka. Mam sentyment do Golfa, żona też, czwóreczki w T D I-ku. Miałem tą sto trzydziestkę na dojazdy do pracy w Anglii. Naprawdę fajny sprzęt i niedużo pali. No i wracając do tematu, który zacząłem, nie zawsze tego busa trzeba ciągać na, na budowę, no bo czasem jest tak, że zawieziemy sprzęt, no i, i później na pusto latamy, a jedenaście litrów w porównaniu do, nie wiem, powiedzmy sześciu, bo nogi nie mam lekkiej, no to niech mi sześć pali, taki jeden dziewięć T D I. No to chyba warto by było coś takiego zakupić, mieć tu, żeby wokół komina czasem gdzieś podskoczyć, nie zawsze ciągać tego busa, bo, bo nie, nie ma to po prostu za bardzo sensu. Może Borę jakąś by wziął na przykład, żeby tą pakę też miała, nie? No bo Passerati to raczej nie chcę. Wydaje mi się, że, że Passerati bym nie chciał. Choć to te same silniki, wszystko, ale jakoś tam do tego Golfa ten sentyment został. Uczyłem żonę jeździć Golfem czwórką i zdała prawo jazdy właśnie w ten sposób w Anglii jeszcze. I ten, i, no i żona lubi, pewnie z chęcią gdzieś czasem by też podskoczyła, jakby trzeba by było gdzieś szybko wyskoczyć. Eee, albo gdzieś, nie wiem, jakaś awaria czy coś, to zawsze, żeby mieć takie te auto rezerwowe. Eee, przyjazne środowisku, <laughs> że tak powiem. Nie no, żartuję. No, ale to, to tak odnośnie właśnie tego Transita jeszcze, że ta robota będzie do zrobienia i właśnie w międzyczasie wtedy chyba trzeba by było zakupić coś.
Także dużo planów i miejmy nadzieję, że to wszystko się ziści. Jak to mówią, aby zdrowie było i będzie git. Dobra, tutaj muszę dobić te, bo pozabijałem i nie patrzałem. To co, ja lecę dalej, zobaczymy, ile mi się tego uda zrobić. Się rozgadałem. Także pewnie macie już dosyć. Dobra. To ja lecę dalej. Idę coś uciąć. A, mogę te powkładać jeszcze tutaj. Co to tak tańczy mi te rusztowanie tutaj. Zaraz przesuwam dalej i jedziemy. Po kolei. Ja słuchajcie, yy, dojechałem do końca. Mam to zrobione. Tylko oczywiście jeszcze zapomniałem tutaj do, dobić yy, tych gwoździ z jednej strony, więc teraz to zrobię i będę zakończał. Plan minimum wykonany, a więcej nie będzie. Dziewczyny akurat teraz przyjechały, więc ja też spadam. Mam po piętnastej już, także wystarczy na dzisiaj. Fajnie, że przy niedzieli coś tam się udało zrobić i zostało mi tylko dokończenie tutaj. Myślę, że to długo mi nie zajmie, aby tylko te łaty tam poprzykręcać, ale to na te D M X-y prosto chyba w gazobeton przykręcę i tyle i, i będzie się tam trzymać. Tutaj powiem wam, miałem ten plan paroizolacji żółtej, a później tą folię tego Strotexa dać na to po całości, ale myślę, że jeśli bym chciał coś takiego wykonać, to musiałbym takich listewek przynajmniej na dziesięć milimetrów sobie naciąć na pile stołowej z czegoś, jakiegoś materiału i po prostu po paroizolacji poprzykręcać, zrobić sobie takie ożebrowanie pod to, żeby później taśmę ewentualnie dwustronną na to przyklejać, no bo tak to ona będzie odstawać i to nie będzie dobrze wyglądać. Żeby fajnie równo to było ponaciągane, to musiałbym wziąć tu jakieś listewki, ale to się jeszcze zastanowię, może jeszcze jakiś inny plan na to przyjdzie mi do głowy. Dobra, podobijane mam tutaj, tu mam podobijane, trochę poogarniam jeszcze i tyle ode mnie na dzisiaj. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Zabiorę ze sobą to sprzęt nagrywający, zobaczymy co, co tam będę działał, czy coś konkretnego, czy, czy jakieś takie pierdoły. No i czy będzie opcja jakaś tam nagrania. Mam nadzieję, że jak coś będę robił konkretnego, to, to się uda i, i coś tam e, uda się zarejestrować. To ode mnie na dzisiaj tyle, ja uciekam. Pozdrawiam i do następnego, cześć. A tam sznurka nie dałem, zobaczcie jaką lipę odwaliłem. Wisi mi tutaj, ale dobra, to nic, nic nie zaszkodzi. Idę pod prysznic, bo masakra, tylko poogarniam to i spadam. Na razie, cześć.